Mamy tutaj dwie czerwone plamy. Jedna pochodzi z krwi, druga to czynnik Ponceau S. Myślę, że już tutaj każdy ma podejrzenie, która z plam jest krwią, ale spróbujemy to potwierdzić, używając reakcji bioluminescencji z udziałem luminolu. Z odczynników mamy tutaj wodny roztwór luminolu w środowisku alkalicznym. Tutaj mamy 30% H2O2, czyli perhydrol, i zmieszamy te dwa odczynniki w pustej probówce w stosunku 10 do 1, gdzie te 10 części to będzie roztwór luminolu w zasadowym środowisku, a jedną objętość będzie stanowić perhydrol. Więc nastawimy pipetę na 5 mikrolitrów, żeby dwukrotnie przenosząc tę objętość wprowadzić 10 ml do pustej probówki. Teraz przekręcimy pipetę na 1 ml i dodamy 30% nadtlenku wodoru. Zamykamy probówkę, a zawartość mieszamy. I możemy ją przenieść do butelki ze spryskiwaczem. I jesteśmy gotowi do spryskania tych czerwonych plam właśnie na świeżo przygotowanym odczynnikiem z luminolem. Obie plamy spryskujemy. I gasimy światło. Widać, że to lewa plama świeci na taki jasno-zielonkawo, może lekko niebieski kolor. I to świadczy o tym, że to lewa plama właśnie zawierała krew. Z kolei plama z prawej strony zmieniła kolor na fioletowy. Najwyraźniej barwnik Ponceau S, który jest sporządzony jako roztwór kwasu octowego, którego się używa do barwienia białek, szczególnie na membranie po transferze w trakcie czy przed właściwie immunodetekcją.
Zmienia swój kolor w środowisku zasadowym, ponieważ nasz roztwór, którego użyliśmy do wykrywania krwi, jest de facto roztworem wodorotlenku potasu, który zapewnia środowisko zasadowe.